Bezpiecznie na rowerze. Kto lubi jeździć na rowerze, a kto pamięta o zasadach bezpiecznej jazdy? Wszystko zaczyna się jeszcze przed wycieczką.
Pamiętajmy o stanie technicznym. Zwróćmy uwagę na opony, na ramę, na przekładnię. Zwróćmy uwagę także na niezbędne elementy wyposażenia naszego roweru. Mówimy tutaj o przynajmniej jednym sprawnym hamulcu, o świetle pozycyjnym barwy białej z przodu, o świetle czerwonym z tyłu i odblasku koloru czerwonego również z tyłu. Zwróćmy uwagę na sygnał dźwiękowy, jest to również element niezbędny. Pamiętajmy o kasku na głowie, a jeżeli chodzi o najmłodszych uczestników ruchu drogowego, należy pamiętać, że mogą oni uzyskać swoje pierwsze prawo jazdy, czyli kartę rowerową, już od dziesiątego roku życia. Pamiętajmy, że chodnik jest przeznaczony dla pieszych, jednakże jest kilka sytuacji, kiedy rowerzysta może też korzystać z tej części drogi. Mówimy tutaj o przypadku, kiedy rowerzysta opiekuje się dzieckiem do lat dziesięciu, sytuacji, gdy pogoda nie sprzyja, wręcz zagraża bezpieczeństwu rowerzysty i o przypadku, kiedy dozwolony jest ruch na jezdni pojazdów powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a szerokość chodnika wynosi przynajmniej dwa metry. W każdej z tych sytuacji należy pamiętać, że pierwszeństwo na chodniku mają piesi, a rowerzyści są tutaj tylko gośćmi. Gdy zbliżamy się do przejścia dla pieszych, zawsze zsiądźmy z roweru i upewnijmy się, że jest bezpiecznie. Wtedy możemy przejść na drugą stronę jezdni. Gdy korzystamy z przejazdu dla rowerzystów, nie musimy zsiadać z rowerów. Upewnijmy się jednak, że nie zbliża się żaden pojazd i jeśli jest bezpiecznie, przejedźmy na drugą stronę jezdni.
Wycieczki rowerowe to świetna zabawa. Aby bezpiecznie wrócić do domu, nie zapominajmy o tych ważnych zasadach. Rozsądek, skupienie, wiedza i odblaski. To wszystko chroni nasze zdrowie i życie.
W gminie Pruszcz Gdański mamy nowoczesne i malownicze ścieżki rowerowe. Korzystajmy z nich mądrze.
Bezpieczna gmina Pruszcz Gdański.